Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Amnesia Machine of the Pigs. Jestem sabotażystą całej tej historii, montażystą i zapraszam oczywiście, oczy zwisajcie, do kolejnego odcinka. Już wiemy, że to właśnie my przez cały ten czas byliśmy sabotażystami. I tutaj historia się bardzo układa i bardzo jest podobna do poprzedniej historii z Amnezji Mroczny Obłęd, bo tam też chcieliśmy, tam chcieliśmy zbawić dosłownie swoją, swoje błędy. Nie da się przeskoczyć, dziwne. A tutaj przechodziliśmy, tu, tu kojarzę, że coś... Hmm. Wyżej nie można. I więc tak, no historia się zaczyna w, w całość dość taką sensowną tutaj się robić. Hmm, właśnie prawdopodobnie żyliśmy jako, kurde, ten pączek w maśle, pączek w maśle dosłownie. Yy, I może tu. I, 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 i żyliśmy, jak to w Anglii, w tamtych czasach. Jest git good. Nie zważając na cierpienia innych ludzi, tak jakby ktoś chciał wiedzieć, gram w tą grę po raz pierwszy i to są moje takie przemyślenia na misiu.
Will it hurt them?
A cleansing fire always burns, little Mandus, but it purifies and it makes anew. Did it hurt to carve out the fevered flesh? Did it hurt to cut free the gangrenous foot? Ask instead this.
Oczywiście. Dzisiaj troszeczkę inaczej, ale i tak jestem
We save them?
When did I say that?
bardzo, według mnie.
That is not me. That is not me!
A jednak.
Misiu, dlaczego ja cię nie widzę? Dlaczego jestem znowu pijany? Dlaczego my mamy takie odskoki nagłe? Uuu, widzimy zabawki miś. Klocuszki. Klocuszki miś. Jedynka. Co tutaj? Czwórka. Jedynka, czwórka, piątka. Jedynka, czwórka, piątka, dwójka. Jedynka, czwórka, piątka, dwójka. Już ch- chyba był taki nawet koncept raz. Jedynka, czwórka, jedynka, czwórka, piątka, dwójka. Na wszelki wypadek. To, to, to może być tajny koduch. Dlaczego? No jest mrocznie, no jest mrocznie, no jest. What the f... Coś mnie zabiło, coś mnie przewróciło. Świnia. Odchodząca. No, no dobra. Oto łyżeczka z lekarstwa, powiadam, srebrną jak ta, z którą przyszedłeś na świat, trzymając ją w zaciśniętej czerwonej piąstce, zakrywając bólą swą drogą mamusię. Wykopałeś nią dziurę w ogrodzie, bo chciałeś dokopać się do Meksyku. Potem zjadłeś nią wszystkie robaki, żeby pozostać tłuściutki. Czytajcie dalej. Dobra, gdzie ja jestem tak ogólnie, szczególnie, bo nie wiem. Tutaj zamknięte. Dlaczego ta świnia nam pomaga? Czy jesteśmy w, ze świnami w komitywie? Czy świnie nam pomagają z jakiegoś dziwnego nie powodu? Może też chcą przyłączyć się do rewolucji? Dlaczego? Pewnie się dowiemy za niedługo. Świnia tam polazła, a my pójdziemy przed siebie. Jestem mocno ciekawy, co jako sabotażysta potrafimy. Prawdopodobnie nic.
Tutaj nie przejdziemy. Uuu. Bramka jaka ładna. Da się to otworzyć? Nie. Dobra. Pierw nieświadomie, bo nieświadomie, ale pomagaliśmy głównemu antagoniście. Aha. Dobrze wiedzieć, że wypadki śmiertelne się zdarzały. Tutaj ewidentnie polazła ta świnia. A jej tutaj nie ma. Pobiegamy, może będzie łatwiej. Tak jak w całej amnezji trudności z skakaniem. Tutaj nie można przejść. Sorry, jestem nieogar. Ja pierwszy raz gram w tą grę. O, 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 o. Coś się zapisało, ale... No dobra. Hałas. Dobra. Jak ja to ogarnę? Jakieś... Szukajcie pipe'ów. Ja będę szukał też pipy. Pipe. Pipe is the best. Tutaj nie przejdę. Tutaj nie ma. Dlatego będę biegał troszkę. Tam definitywnie wejdę. Dobra. Jedna rura. Już wiem, o co chodzi. Go, go, go.
Aha. A. Okej. Ale zrobili... U! O kurde! O! Nie w tą stronę, nie w tą stronę! Run, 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 run. Dobra, go, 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 go! Wroty gadżeta. Już prawie mnie, prawie druga śmierć była, nie? Dobra, co tutaj się dzieje? W którą stronę mamy iść? Tu. Dobra, definitywnie nie tam. Tutaj już nie spadnę. Jaka... Aha. Czyli mam szybko tędy przejść. Powodzenia. Dobra.
This is your room, Mandus. This is what you dreamt into being.
I will stop you. I will save them.
You are too late. It begins. My work has begun. Kill them, my piggies! Kill them all!
Okej, czyli świnie są po złej stronie, nie? Definitywnie jestem po drugiej stronie. Uuu. Trochę podejrzane, że wszystko nam się otwiera. Bardzo podejrzane. Do góry idziemy. To jest plus. Nie chcę tak bardzo na dół, nie?
Jakbym teraz na dół miał iść? Uuu, wszystko by je calić. Oczywiście mięso, którego nie możemy sprzedać, jest przekazywane do domu roboczego. Chyba w całym Londynie nie ma przytułku, który byłby tak dobrze, mm, dobrze utuczonych nieszczęśników. Londyn. osiemnasty wiek. Bardzo. Tak bardzo. O co zakład, że spadniemy na samo dno? I have bad feeling about this. Lecimy ciągle do góry, ale no. Dobra, jesteśmy na górze, nie? Ciemno jak cholera, nie? Iki. Czy to się... Yeah. Okidoki. Ciemno jak... Jak wojna światów jakaś. Nie wiem, chyba tam trzeba iść. Nie wiem, co tutaj się dzieje. No muzyka jest.
Oh, no. Oh, God, no. What have I done?
Ludzie kontra świniaki. Oh no. Tędy nie przejdę definitywnie. Tędy muszę. Tędy nie przejdę.
Mandus, I know you are out here. I own this city. I am this city.
No! This is not what I meant! This is not Not what I meant at all!
Dobry. Czy mamy wejść do domku tego? Prawdopodobnie po list. Pewnie jest jakiś achievement. Za biedak, za biedakami nikt nie tęsknił. Zapędź kilka sierot do przymusowej pracy, a świat ci podziękuje. Spraw, żeby znik zniknęła jakaś dziwka, a każdy dżentelmen ci przyklaśnie. Zastrzel żebraka, a Demolka znów bezpiecznie przejdzie ulicą. Matko. Świniaki kontra ludzie, nie? Dosłownie jak
Redeem yourselves. Redemption is at hand.
w tym folwarku zwierzęcym.
Enter the cleansing and set your souls free. For you are born into filth and will die as pigs.
Ostatnio ten słuchałem. Um,
Only through my redemption can you ascend to the skies and claim the heavens as your kingdom.
nie przejdę.
Fall on your knees. Ashes, ashes, bones and ashes. For the pile will reach critical, and we can have such burning that this city will shine as a beacon of redemption for the world!
Grubo. O! O kurde! I jaki mrokers. Ludzie kontra świnie. A chyba musimy tutaj przejść. Przeznaczyli całe skrzydło posiadłości na przyjęcia. Zapraszamy ich, ich z bliska i z daleka. Gościmy ich doskonałym winem i najbardziej wymyślonymi frykasami z ca w całym Londynie. Mój Boże, Magnus, to mięso smakuje po prostu nieziemsko. Gdzie je kupujesz? Czytajcie dalej. No. Tutaj nie przejdę. Definitywnie. Tutaj też. Ale wojna.
No tutaj też nie przejdę, no definitywnie, no. Where I am, biednym mam iść. Tu? Dobra. Stąd wylazłem. Hmm. No. Wojna między świniakami a ludźmi. Aż. Nie ma żadnego wskazówki, żadnej. No nie ma żadnej wskazówki, no. O! Tego nie było. Świnie kontra ludzie. Ja trochę widzę, wy prawdopodobnie nie. Uff. <laughs> Nie przeczytam. Eee. Eee. Tutaj jest, stoję przed różnym lustrem, spoczywa mi w dłoni, członek spoczywa mi w dłoni, a moje odbicie uśmiecha się do mnie szerokimi ustami, pełnymi gazu musztardowego. Próżny durniu, szydzi. Czym naprawdę tak się odróżniasz? Czy szczerze wierzysz w to, że twoje dzieła są piękniejsze niż cała reszta? Jesteś po prostu słabym człowiekiem, wytworem własnego wieku, który sam, jak każdy inny... A tam, czy, czytajcie dalej.
Wungiel. Czy po prostu ma tondorondo. Zrobiłem tondorondo. Jednak tamtędy muszę iść. Górą. Dobra. Bardzo. No, niesamowita. Na wszelki wypadek.
Do you hear me, Mandus? This is what you planned.
Super. Tutaj nic nie ma. Zauważalnie zwolniłem. Czy też wam się tak zdaje? Tam. Tu nic nie ma. O krop.
This world is a machine, a machine for pigs, fit only for the slaughtering of pigs.
Nie chcę.
Beggars, filthy degenerates, pigs all. But I will purify the streets, cleanse this city, set the great industry free. I will clean the world, make it pure.
Dobra. Uciekaj. No, zaraz mnie dobije, no. Dobra, już po mnie, już po mnie. Już nic nie widzę. Serio. Już po mnie. O, ja nie mogę. Ja nic nie wiem, nic absolutnie nie wiem. W którą stronę mam lecieć?
Dobra. Czy tutaj mam uciec? Tutaj się nie uciekę. Znowu będzie powtórka z roz-, z rozrywki. A, teraz nie puścili świniaka. Chociaż tutaj mam lecieć po prostu. Simply clever, nie? Uff. A tego nie czytaliśmy? Dziwne. Strzelają.
Beast! Creature! Where are my children? Where are my children?
Tutaj nie przejdziemy. Tutaj też nie. Wielce, wielce, wielce dziwną. No druga śmierć w całej serii. Mam nadzieję, że to nie zniszczy naszego, naszego zakończenia. Definitywnie. Na dół. O nie, o nie, o nie, jakie zło. Proszę krótko. Nie. Oczywiście będzie długo. Nakarmić świat. Uuu, rzeźnia taka. Nie obwiniajmy się, nie pozwolę, abyśmy powiedzieli to martwe ciało cywilizacji w nowe stulecie. Niech nadejdzie ostatni dzień roku, wtedy włączę ostatnie mechanizmy i uwolnię pełną moc maszyny. Ja. Super. Muzyczka, wszystko. Ja mam nadzieję, że ukończę to w sposób jakiś dobry. Tak.
Jak przeczytaliście, to dobra. I moi drodzy, troszeczkę w tym miejscu nie chcę zac- powstrzymać go, powstrzymać go, powstrzymać go, powstrzymać go. Kogo? Prawdopodobnie mnie. Dobra, to by było na tyle. Dzisiaj dobijamy do pół godziny, ale i nie chcę zaczynać kolejnej przygody tak just like that. Jak widzicie, tutaj jest mapka całego tego zła. Tutaj jestem na tym poziomie. Gdzie byliśmy? No w różnych tutaj miejscach byliśmy. Teraz jesteśmy na tym poziomie. Czy nam się cokolwiek uda? Jesteśmy pod, pod ulicami. Dobra, to by było na tyle. Ja wam mocno dziękuję. Nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka. Nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba. I oczywiście w następnym tygodniu, w następnym tygodniu zaczynamy od tego miejsca, więc cześć, hej, pa!